Siemanko ludziska, z tej strony Mikołaj, to jest mój kolejny odcinek na moim kanale, a dziś sobie gramy w Brawl Stars. To jest fajny dwudziesty odcinek, na który bardzo długo czekałem. No więc zobaczmy, co tu mamy. Na pewno sobie tysiąc trzysta wbijemy. Live'a nie przewiduję. Nie przewiduję, że, że nie wiem, czy będzie. Ale kiedyś zrobię na pewno. Kiedyś na pewno, więc wiecie. Janusz. No, byś jeszcze... No, odmówi pomocy. Tak bym powiedział. I teraz mam jedno, jedną prośbę do was. Do wszystkich widzów mam jedną, jedyną prośbę, którą chcę, żebyście spełnili. Napiszcie, kurczę, w komentarzu, jaką, czy chce, jaką grę byście chcieli. Bo ja pomysłu nie mam na kanał, nie? Na pewno będzie ona w ogóle y, Minecraft i w ogóle tego typu, ale ja chcę widzieć na Androida. Podajcie nazwę gry, ja ją sprawdzę i zobaczę, czy się nadaje na odcinki. Jak, no, jak mi się naprawdę spodoba, no to jakąś serię wykombinujemy, nie? Naprawdę, proszę was o jedną rzecz. Dawaj, dawaj, chodź tu. Co? Jezus, nie. No i zagadałem się i zamiast grać to... No wiecie, nie? Opening. No i nic nowego. Nie wiem, kolcikiem mogę zagrać. Kolcikiem nie, koltem nie lubię za bardzo, ale już jak nagrywam, to nim gram, nie? Tak średnio jakoś, nie przypadam. No tu jest Pamikson. O fuck. Nie w tą stronę. No. Dobra, ja zgarniam. Dziękuję.
dziewięć Power Cubes. Jessie, już się nie ukryjesz przede mną, to po tobie. Dziękuję. Jest. A wiecie co, zagram jeszcze jedno. E, wiecie, e, ch- chciałbym bardzo Leona wtrafić. Pewnie to jest niemożliwe, ale no chciałbym, nie? No i dobrze, zobaczmy, co wykombinujemy. Czy ja też o Leonie mówiłem? Chodź tu. No, czy ja też o Leonie nie mówiłem? Chodź tu. No nie, oczywiście, nie w tego celuję. Moim Telkori. Colt! Poko załatw. No, denerwują mnie tacy gracze. Pa, zawróci zara. Nie uciekniesz, chodź tu. O, mm, okej. Dobra, ja uciekam. O fuck. Czy to jest te Poko? Cicho. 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 O kurde. Widzieliście, tak się robi nubów. Nubsony walone na łeb. Nie wiedzą, jak grać. Podskakują jeszcze do mnie. No, wbijemy sobie na kolcie dziesiątą rangę i nowa postać może.
Tu, tu. Janusz. O, o, jak skrzyneczkę. No dawaj. Dziękuję. No już teraz to ja uciekam. Ty, Janusz. Na hita mam. No tu. What? Co? Dlaczego? A żartowałem, nie nabijam dziesiątej. Gramy. E, napiszcie też, czy chcecie intro. Ja mogę zrobić intro lepsze niż tamte, bo ja nie wiem, czy wam nie pasowało. Dla mnie było fajne, ale nie pasowało. No. O, pipi. Nie tu! Kur... Dobra, nie gram kult. Żartowałem. Mm. O, nice. No, kolcika se y, muszę wymaksować. No i będzie fajowo. Dobra, na początek. Mm. No. Dwóch dla mnie, nie? Na mnie. Tak trochę patrzę, co się dzieje. Dobra, to przypiję. Tak się robi. Um. Ty, uuu, suczyk. Jezus Maria, no. Nawet soka nie dała dać. No ale chociaż plus pięć. Nieźle. No i żadna nowa postać, no kurde.
Dobra, gram to. Papieża spoko zagram. Fa- Naprawdę. O Boże, kochany, jak tu się steruje tym czymś? <coughs> No już. Dun, dun. O fuck. Nie lubię Poko. Nie lubię Poko. Nie lubię. Bra! Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. To jest koniec, tak? Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, jeśli chcecie więcej odcinków z tej serii i cześć.